Горы, да? 7, 8, 9 там эти.
Семь озер. Да, мы знаем. У нас нет времени на семь озер и нам надо поехать w Duszanbe. Wziąłem taksówkę z Pandżakentu z samego rana i teraz jestem w Sarazmie. Tak się nazywa miejscowość, Sarazm. To pomiędzy granicą a właśnie Pandżakentem. I tutaj znajduje się UNESCO, jakieś wykopaliska archeologiczne. Pewnie zaraz będę musiał kupić bilet, ale w ogóle jak fajnie to zrobili. Zawsze mi się podobają te logo. I cały jakby ośrodek otaczają góry. Z tamtej strony są góry Fan, częsty cel jakby podróżników, którzy tu przyjeżdżają. Tam jest na przykład trekking do 7 jezior. Ja go niestety nie będę jakby realizował. Nie mam tyle czasu, tylko od razu jadę do Duszanbe i potem do Chodżentu. No ale kiedyś na pewno jeszcze się wróci do Tadżykistanu. Gdyby ktoś był zainteresowany, to jeszcze jest muzeum nawet. Różne takie rzeczy odkryte tam trzymają. Ja sobie odpuszczę, bo aż tak mnie to nie interesuje. No ale spoko wejść, zwłaszcza że bilety raczej nie są drogie. Ogólnie w tych Tadżykistanach, Uzbekistanach wszystko jest tanie, więc nie ma problemu. Już słońce zaczyna palić. Jest trochę chłodniej niż w Samarkandzie na przykład albo Bucharze, ale i tak ciężko się łazi. No 30 parę stopni, więc jeszcze bezchmurnie, full słońce wali. Wszędzie dają tego ich prezydenta. On się bardzo koleguje chyba z Putinem, jak oglądałem kiedyś jakieś wystąpienia, i z tym z Turkmenistanu. Więc zaszczytne grono. Z Pandżakentu do Sarazmu dojazd kosztował 3 zł za miejsce. Teraz będę musiał stanąć na drodze i coś łapać z powrotem do Pandżakentu. Ale powinno raczej łatwo pójść, bo się różne busy zatrzymują albo samochody, więc jakby no, tutaj jest łatwo pod tym względem.
Горы, да? 7, 8, 9 там эти.
Семь озер. Да, мы знаем. У nas нет времени на Семь озер и нам надо поехать w Duszanbe. Udało nam się złapać busa, który nas zawiezie bezpośrednio do Pandżakentu. Za darmo. Chyba. Wymeldowałem się z hotelu, zgarnąłem plecak. W ogóle fajnie, że tym busem mnie dowieźli. To jacyś Uzbecy, którzy przyjechali sobie tutaj na wakacje. I za darmo mnie podwieźli od razu pod hotel, więc naprawdę miło z ich strony. O, ten pomnik. Czytałem o nim, to jakiś jeden z takich historycznych władców. Ale nie będę wam zanudzał historią, no bo wiadomo, że to przecież nie jest jakieś super ciekawe. Wymeldowałem się, zgarnąłem plecak. Trochę gardło mnie pobolewa, nie wiem, czy nie od klimy. I teraz lecę w stronę bazaru. Tam jest autowokzal, czyli dworzec samochodowy. Stamtąd się łapie busy albo jakieś taksówki zielone do Duszanbe. Więc spróbuję. Normalna cena to jest 30-50 zł, taki przedział, że ten, już więcej to znaczy, że oszukują mnie. Więc trzeba się pilnować. Strasznie ładna okolica, bo wszędzie dookoła są góry. Tak jakby Pandżakent jest położony w jakiejś dolinie. Nie wiem szczerze. Stąd w ogóle wszyscy walą do tych siedmiu jezior. Nawet Uzbecy pytali, czy tam jadę, ale nie, nie mam tyle czasu, żeby się bawić w trekkingi. Fajny pomnik. I tam zaraz za tym remontowanym budynkiem jest mural. Zdrawstwujcie. Za tym budynkiem jest mural. Zdrawstwujcie.
Przed chwilą spotkałem Rosjanina z Tuwy. Przyjechał tutaj z powodu mobilizacji i się chowa, żeby go do wojska nie wzięli. Pogadaliśmy chwilę. No i tak o anime akurat. Taki się temat złożył, bo tam miałem jedną rzecz z anime i wiadomo, od razu podchwycił. Spoko ziomek, taki normalny. Trochę rozdygotany, ale nie dziwię mu się, jak on przed wojskiem ucieka. I właśnie udało mi się dojechać tym autobusem, z którego nagrywałem, do bazaru. Stąd pójdę na autowokzal i będę próbował łapać na Duszanbe. Ciekawe, jak to pójdzie, czy sprawnie, czy będę musiał spędzić trochę czasu, żeby no po prostu coś znaleźć. Strasznie ładnie położone miasto. Wszędzie dookoła są góry, flagi wiszą jakby mocno tutaj ten. Mocno siedzi u nich, tak mi się wydaje, ten prezydent, że wszędzie są plakaty z nimi i właśnie różne flagi Tadżykistanu albo godła. Ale jestem zestresowany, patrzą na mnie ludzie tutaj, bo ta kamera też ich interesuje, tak jak w jakichś innych krajach. Zdecydowanie no, ciekawi ich, co ja robię. Ale tutaj są kumaci, jakby od razu wiedzą, że nagrywam. Często ktoś mówi, że vloger. No i wtedy przyznaję się, że tak. Parę razy pytali już o imię i nazwisko, jak się nazywam. Więc spoko. Ale są bardzo przyjaźni, nie, że jakieś dziwne tutaj sytuacje się zdarzają, raczej bardzo w porządku ludzie, mili. A i w ogóle prawie tutaj nie ma takich Rumunów, że proszę o pieniądze. Tu jakaś jedna babka siedzi jakby tam, żeby poratować ją złotówką, ale ogólnie to się nie zdarza. Dwa razy na razie podczas tej wycieczki. Raz w Uzbekistanie i teraz raz w Tadżykistanie. Szukam miejsca, gdzie można rozmienić walutę. Mówią, że gdzieś w bazarze, tak jakby na wprost, ale nie mogę znaleźć, więc jeszcze chwila. Znalazłem miejsce za mną, Orion Bank i można rozmieniać dolary. Bardzo mili ludzie. Już któryś raz. Ciągle pomagają, mówią co gdzie, jakby ten. Co prawda na bazarze już drugi raz ktoś mnie prosił o pieniądze, ale nie są zbyt nachalni, więc jakby wszystko jedno.
Ciężko się idzie, bo dużo ludzi. Oni myślą naprawdę czasami, że jestem z Rosji, bo trochę coś tam po rosyjsku dukam i jakby myli im się. Zwłaszcza, że rosyjski to dla nich drugi język. Oni mówią w tym farsi, a rosyjski niektórzy średnio umieją i jakby no łatwo w błąd ich wprowadzić. Здравствуйте. Вы знаете, где автовокзал?
Автовокзал.
На Душанбе.
На Душанбе. Здесь маршрутка один идет.
Маршрутка 1.
Один. Садитесь прямо там, на автовокзал.
Ага, и автовокзал 2 километра, 3 километра.
3 километра.
Спасибо. До свидания.
Маршрутка 2 сомон.
Marszrutka 2. 2 somoni.
2 сомон.
Спасибо.
2, 1, поедем.
Спасибо. Dobra, marszrutka numer 1 jedzie do autowokzalu za 2 somoni. Czyli nawet nie wiem, ile to jest, bo 10 to 3,5, więc jakieś grosze. Tak nagrywałem z dołu, bo nie chcę wymachiwać tym GoPro, żeby tak jakoś ich nie płoszyć. Znalazłem samochód, bo autobusy jeżdżą tylko rano, czyli tak do 10 i znalazłem samochód 100 somoni za osobę chcę. To jest 35 zł za 5 godzin jazdy, więc dobra cena według mnie. Wsiadam i się zawijam. Bardzo namolni są, dlatego wolę tutaj nie zostawać za długo. To jest autowokzal i tutaj jest stanowisko na Duszanbe, więc bezproblemowo można znaleźć. Tam jest podpisane Duszanbe. Na Samarkandę coś jedzie, więc jakby spoko. Muszę czekać, bo dopiero za chwilę odjeżdża, jeszcze kogoś próbuję złapać. Za mną żołnierze idą, tutaj budkę mają. I ich pytałem też o cenę, żeby mnie nie wywalili. To oni powiedzieli, że 80-150 somoni, czyli tyle, ile napisali na takiej stronie. No płacę 100 za osobę, więc jakby 7 zł więcej niż ta najniższa granica, graniczna wartość.
Nie wiem. Ciekawi mnie, ile się płaci na przykład za busa, bo nie wiem, czy to cena za busa też taka jest, czy jakby samochody tyle kosztują. Bo muszę samochodem, nie ma autobusów i to naprawdę nie kłamali. Tylko jak to się u nich mówi czesne słowa z tym autobusem, że tylko rano odjeżdża. Tak do 9, 10. Bo tam się długo jedzie, więc on nie może sobie też pozwalać, żeby za późno. Zwłaszcza, że przez ten tunel śmierci trzeba tak dosyć sprawnie przejechać, a nie po nocy, bo tam jest dość niebezpiecznie. W takim sensie, że no z drogi można wypaść albo coś. Jo, na Duszanbe, Samarkandę i tylko tyle widzę na razie. Na Chodżent na pewno coś jedzie, bo dużo osób chciało. O, jakiś do mnie idzie. A nie, nie do mnie. Już wiedzą, że mam auto. Stracili zainteresowanie moją osobą przez to. No i co? Tak to wygląda. Ale ogólnie nie byli tacy strasznie nachalni. Raczej powiedziałem, że jedna minuta i od razu jakby uspokoili się i poczekali, aż pogadam sobie z tymi żołnierzami i ten. Ten 100 to najlepszą cenę mi krzyknął, bo normalnie chcieli 130, 140, czyli to już sporo, bo 10 to 3,5 złotego, no to tam na przykład 15 zł więcej. Więc ogólnie fajnie się udało. Ale nie mogę się Duszanbe doczekać, bo tutaj w Tadżykistanie, tak jak teraz siedzę, jest trochę bardziej radziecko. Te budynki są inne, jakieś takie chamskie blokowiska, te typowo kolektywistyczne. I no po prostu fajnie to wygląda. Więc Duszanbe może naprawdę być kozackie. Tadżykistan ma takie tablice rejestracyjne. O, można sobie poczekać, odpocząć. Jedynki, jak coś, czyli Saristoch, to nie wiem co znaczy, ale jedzie na bazar. Bazar to jest takie w centrum miejsce, stamtąd nagrywałem. I właśnie jedynka z bazaru odjeżdża na autowokzale. Z buta ciężko przejść, bo jest 2-2,5 kilometra, czyli no w takim słońcu jakby nie chciałbym. Jak jest wiosna, może bym się pokusił, ale raczej nie ma sensu, bo dwa somoni co to za pieniądz. A się oszczędza sporo czasu. I jedynka jeździ jak coś. Już czekam z pół godziny, godzinę i dalej jakby nie ma ludzi, bo szukają jeszcze dwóch osób, no ale prawie nikt nie dojeżdża, busy z miasta przyjeżdżają puste i jakby, no nie wiem, pewnie jeszcze chwilę sobie poczekam. Szczęście nie jest tak gorąco, bo wieje wiatr, więc normalnie sobie można posiedzieć. A w samochodzie jest spoko, bo jest biały, więc jakby nie pochłania tego słońca, nie nagrzewa się aż tak. I w cieniu jeszcze stoi. Plus zawiewa wiatr, więc spoko. Teraz jest 12, 5 godzin jazdy, czyli na 17 będę. Znaczy powiedział, że 4, ale tak nie chce mi się w to wierzyć, bo 4:20 pokazuje na Google Mapsie. No to tak trzeba policzyć z 5, bo pewnie zatrzymywać się czasami będziemy i tak dalej.
Ale górzysty kraj, naprawdę. Podobnie wygląda Afganistan, jak widziałem nagrania z walk amerykańskich żołnierzy, to tam tak samo było górzyście, jakieś rzeki, takie przeprawy, doliny, więc no podoba mi się. Naprawdę, no dziwnie tu jest, bardzo dziwnie. Ale tak dziwnie w pozytywnym znaczeniu. Do tunelu śmierci zostało mi tak 70-80 km, czyli pewnie jeszcze no, godzina 20 jazdy, godzina półtorej nawet. A do samego Duszanbe ze 120. Czyli no tak trzeba jeszcze ze 2 godziny, czy 2,5 ogólnie. Zatrzymaliśmy się, żeby coś kupić i będzie towary zabierał. Fajnie, wszystko można kupić, są jakieś szaszłyki. Człowiek nie zginie ogólnie. Szybko tu jeżdżą. Nawet jak są takie serpentyny albo dosyć ostre zakręty, to wjeżdżają, biorą je 90 albo stówką i nie patrzą. Kto przeżyje, ten przeżyje, mniejsza. Trochę straszna ta jazda jest, przyznam, bo czasami to aż za mocno się rozpędza, ale nie no, chyba często ją robią, więc nie powinno być problemu. Raczej przeżyje. O, coś się zablokowali. Vloger. <laughs> Вкусная еда.
Вкусная, вкусная. Самса. Самса таджикский.
Это мясо.
Да, мясо, мясо, мясо говядины.
О, хорошо.
Говядины.
Можно так? Это не проблем?
Нет, как любишь, так делай.
Спасибо. Nie wiem co to. A nie chcę dotykać, no bo czyjś towar. Jak jakieś kamienie albo nie wiem, ziemniaki. Takie twarde. Ciekawi mnie co to. Nie mam pojęcia. Ale przy każdym jakby stanowisku to mają. Stoisku. Bardziej się ten stoisko nadaje, nie stanowisko. Przy każdym jakby sprzedają i wystawiają w tych kubłach.
Wjazd do tunelu Istiklol, znany również jako tunel śmierci, mniej zaszczytne miano. Krąży o nim wiele opowieści, między innymi takie, że ludzie umierali z powodu ilości spalin, które były tam w środku, gdy się tunel zakorkował, bo było tyle po prostu samochodów, no i nie mogli oddychać, a on ma 5 km długości, więc dosyć straszne miejsce, owiane złą sławą. Dodatkowo nie ma żadnych wentylatorów, więc to powietrze tam stoi i no spaliny się wszędzie unoszą. Plus coś zwalili z odpływem wody, dlatego jest w nim duszno i cały czas stoją kałuże. Więc no ciekawe, ciekawe w takim miejscu się znaleźć. Piękna okolica w ogóle. Śmierdzi w środku. Rzeczywiście jest ciężko. W sensie tak duszno. Ledwo mnie widać, bo jest po prostu tak ciemno. Tutaj nie ma żadnych świateł dodatkowo. Jest skrajnie gorąco. Wiem, że mnie nie widać, ale słyszycie. I naprawdę taka duchota i gorąco. On ma 5 kilometrów. Nie widać pewnie na GoPro, ale właśnie przejeżdżałem po wodzie. Czyli to jest prawda z tymi odpływami, że zepsuli. I jest normalnie mokro. O, na szybę teraz poleciała woda.
Ale naprawdę ciężkie miejsce takie. Nieprzyjemne. Wszędzie tam leżała woda. I rzeczywiście nie ma tych wentylatorów, od razu się duszno zrobiło i gorąco. Mimo że na dworze jest dosyć chłodno w sumie. Ale jakoś szybko minął na szczęście. Niby 5 km, chociaż tam jakiś drugi jest. A nie, ten już krótki. Ten to akurat pikuś przy pierwszym. No nie spodziewałem się, że będę jechał w Tadżykistanie tunelem śmierci. Zwłaszcza że dowiedziałem się o nim dopiero 2 dni temu, jak przeglądałem trasę do Duszanbe. I jakby tam pisało, że jest takie miejsce. Udało się dotrzeć w kawałku do Duszanbe. Lepsze samochody tu jeżdżą. Teraz za mną szedł Range Rover. No ale a propos samochodów, ten nasz trochę nie wyrabia. Stoimy w jakimś tam miejscu, gdzieś zjechał i polewa silnik wodą, próbuje go ochłodzić, bo chyba coś się z nim dzieje, jakby jest za gorąco. Na szczęście jakby no stąd mogę sobie pójść gdzie chcę, złapać jakąś taksówkę albo autobusa. Nie wiem, jak to jest z transportem publicznym, czy jeżdżą tramwaje? Chyba nie. Metra na pewno nie ma, ale nie wiem jak zresztą. I zameldować się w hostelu. Dałem za niego całe 18 dolarów, więc dobra cena. No i zwiedzać Duszanbe. Na razie wygląda dobrze, tak solidnie radziecko.